Dobrze! Kwadrę wbiłem, tak o! <laughs> Co jest? Kurde, nie ma penty. No miało być dla widza, obiecałem i co? Ciulowo. Co daje to nowa runa? W momencie, kiedy wpadasz w oponenta, zadajesz mu 10% ekstra damage'u i zamienia się to na golda. I co lepsza jest ta runa? Ja ją lubię, może tak, jakby, nie wiem, dużo ludzi z nią nie gra, słyszałem, że podobno jest do dupy, ja bardzo lubię z nią grać. Nie wiem, nie wiem. Dobra, zostaw mnie, bo boli. Boli jak biją. Boli biją. W ogóle Viktor jest taki mega silny, ja nie wiem. Nie ma co w ogóle w niego podejmować walk. Się zastanawiam, może Conqueror trzeba z nim grać, a może w ogóle tego, Lethal Tempo byśmy grali na takiego wariata. Teraz ja bym na dwa sztylety poszedł z nim. Dobrze, udało się wymienić, plus 23 golda. I co jest better? Maksowanie to zależy, no. Aha! Spoko. Jak coś. Jezus. Niemożliwe jest Viktor. Może zaczniemy sobie Viktorem grać? Śpię, czy nie? Jest szansa. Jest szansa, że śpię. Jest szansa. Szansa jest. Nie ma szansy. Znaczy szansa była. No właśnie, wiedziałem, że tak zrobi! Uuu. Ale intuje. No dawaj tym koniem, no już on teraz nie ma nic. Dobrze, łatwo. Worth it.
Jest chwila poczochrać goryla, ale beka. <laughs> Dobra, dawaj! Dawaj! Easy! Plus 12 golda z first strike'a. No opłaca się ta runa jak nie wiem. Jak Viktor potrafi grać, to nie powinien ci dać żyć już na linii? <clears throat> No to jest dosyć oczywiste. Ile golda? 60 plus 20. Jo, cię sunę. No z 80 golda dostaliśmy z tej runy. Każdy kill po prostu jeszcze na full RC zakręcony to jest mistrzostwo świata. No tak lubię. Tak lubię tą runę, ja nie wiem. Ty, wait a second, ty. Ile? I znowu plus 90. Ja pierdzielę, no broken. Idę? <clears throat> Czy nie idę? Ogólnie to idę na tą. Siema. No trochę tak sobie. Za to, że skasowałeś to moje creepy, no. Trzeba było nie kasować. O Jezus, co ona zrobiła? <clears throat> Dobra, idziemy ją jeszcze zabić. Chodziło jungle <laughs> different? <laughs> Ej! Ej, Kiana. No co ty opowiadasz? No dobra. Ty, on ma już tego nieśmiertelność ma tą. Dawaj, dawaj. Dawaj, dawaj. I o cię sunę, chodź, chodź. No dawaj go! Dawaj! Dawaj, mam buty! Nie po to kupiłem buty. Ale ograłem tą jego burzę. Gdzie mamy tepeka? <clears throat> Tu jest fajny tepek, tylko szkoda, że 6 sekund jeszcze. Ale tu jest też dobry tepek. Ty, poczekajcie. Tu jest tepek, to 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 jest tepek. Siema. Dobrze! Kwadrę wbiłem, tak o! <laughs> Co jest? Ty, ale ta Wayne'a dobrze unikała, ciężko było ją zabić. Mówiłem, że dobry tepek, czy nie? <laughs> Ale Riftmaker przeciął.
O, b, b, b. Rym, pym, pym, pym. Rym, pym, pym i tralala. No chodź tu! Nie jestem szybki tak jak ona. No nie. Nie da rady, trzeba było Rocket Belta grać. 5 gold za... To u mnie to wiecie, casualowa gildia by była, taka mocno... No mogłem się zzaniować. No nie mam gdzie się tepnąć, no. Tu się tepnę. Dawaj, Fryderyk, ty, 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 ty. Dawaj! No Jezus, jak ona szybka jest! Cicho, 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 widzę, cicho. Cicho, bo polowanie jest robione, widzę, cicho. Cicho, cicho, jeszcze cicho. Ku, ku, ku. Nie! Kurde, shielda dostała, ty, ale nic nie zrobiłem wrażeń. Siema, Diablo, opętany. Ty, bo jak zawsze dostałem, tak? Nie, o co tu chodzi? Ty nic nie zrobiłem wrażeń. Warfynt? Bez kitu. Gdzieś kiedyś Main Iverna? Tak, widziałem. Jest taki w ogóle Kamil jakiś tam się nazywa, Manik i na EUN gra. Jest dobrym OTP-kiem generalnie. Essa. Dobra, ja bym tu poszedł. Siema, poznański komarze, elo. O Jezus! Ty są dipsy, co, widzowie? Kamil Zieliński, o taki ma chyba nick chłop na UNE. Możesz spróbować taki nick znaleźć. Co tam Jandowy słychać?
Kurde, nie ma penty. No miało być dla widza, obiecałem i co? Wow! Let's go. Ty, ale dobre, co? Czy nie? Dobro, oro? Łatwa gra. Tak o. Posoleni oponenci. Uff. Dobra, jeszcze zobaczymy ten. Zobaczymy. Jace był spoko. Zobaczymy jeszcze te wykresy. O, Leaf Buster. Ghostbuster. No i koks obrażenia. Dajcie łapę w górę za ten mecz, ok?